Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Kobierski, wiceprezes zarządu Instytutu Nowej Europy oraz dyrektor programu Indo-Pacyfik. Ze mną obecny jest tutaj Patryk Szczotka, który jest analitykiem wspomnianego przeze mnie programu. Witaj, Patryku.
Dzień dobry, cześć.
I dziś kolejny raz, kolejny miesiąc omawiamy dla Was najważniejsze wydarzenia naszym zdaniem w ramach przeglądu wydarzeń relacji Unia Europejska-Chiny i tym razem będzie to za miesiąc październik. I zaczynamy od tematów, można powiedzieć, policyjnych dotyczących bezpieczeństwa, bo dużą uwagę zwrócił raport Safeguard Defenders na temat nielegalnych posterunków Chin w Europie i na całym świecie. Tutaj skupimy się na kilku przypadkach europejskich. Czy mógłbyś, Patryku, opowiedzieć na ten temat kilka słów?
Dokładnie tak. Raport organizacji Safeguard Defenders został już jakiś czas temu opublikowany. Jak wskazuje to opracowanie, policja w Chinach we współpracy z zagranicznymi stowarzyszeniami Chińczyków łączących chińską diasporę, które są zarządzane przez, podmio- przez podmioty związane z chińską partią komunistyczną, utworzyła szereg zagranicznych stacji policyjnych. I rzeczywiście ten raport wskazuje, że te organizacje tutaj gdzieś ściśle działając z K P H utworzyły tego typu miejsca przede wszystkim po to, aby obsługiwać chińskich mieszkańców, mieszkańców chińskiej diaspory, a także turystów. Niemniej jednak wskazują oni też na pewne dowody na to, że istnieje co najmniej jedna stacja w Madrycie aktywnie współpracująca właśnie z chińską policją i angażująca się w tajne i nielegalne operacje policyjne w Hiszpanii. Warto też podkreślić, że te zarzuty jeszcze nie zostały potwierdzone przez żadne oficjalne źródło, także tutaj też oczywiście zalecamy, zalecamy gdzieś własną weryfikację tego, tego typu doniesień, natomiast rzeczywiście ten raport wskazuje na to, że tego typu nadużycia istnieją. I nie jest to także wyłącznie kazus hiszpański, ponieważ w zasadzie te posterunki, jak wskazuje Safeguard Defenders, istnieją na całym świecie. Między innymi w Irlandii, w Dublinie rzeczywiście też wskazano na istnienie tego typu, w cudzysłowie, komisariatu policji.
I tutaj ambasada chińska odniosła się niejako do tych oskarżeń. Wcześniej gdzieś tam informując Safeguard Defenders, że ta stacja policyjna oferuje pomoc administracyjną obywatelom chińskim mieszkającym w Irlandii, na przykład między innymi w kwestii prawa jazdy, ale odrzuciła też doniesienia, że ta stacja była zaangażowana w działalność chińskich organów ścigania, takich jak właśnie policja. Tutaj do sprawy odniósł się też irlandzki minister spraw zagranicznych Simon Coveney, który stwierdził, że ta obecność komisariatów jest podniesiona przez urzędników jego, jego ministerstwa i są oni w kontakcie z ambasadą, dyskusje na ten temat trwają. Także rzeczywiście raport podniósł tutaj dość istotny z europejskiego punktu widzenia temat, jeśli rzeczywiście są to obawy, obawy uzasadnione. No i na dokładkę jeszcze podobny, podobna sytuacja w Holandii, ponieważ Holandia zauważyła problem tych nielegalnych chińskich posterunków. Tutaj z kolei dwie, dwa, dwa holenderskie media, R T L News i Follow the Money, wykazało, że chińska policja otworzyła, jak podają te, te, te miejsca, co najmniej dwa biura, nie informując o tym holenderskich władz. I tutaj kolejna reakcja ze strony M S Z-u, tym razem holenderskiego, jest taka, że rząd chiński nigdy nie informował o istnieniu tego typu miejsc, co oczywiście czyni je nielegalnymi i z tego względu zostaną podjęte w tej sprawie odpowiednie działania. Więc rzeczywiście temat
Czyli z czego, z czego czytałem, już zostały podjęte te działania i te posterunki zostały przynajmniej w Holandii zamknięte.
Dokładnie. No temat jest, temat jest na pewno bardzo interesujący, ponieważ tutaj dużo rzeczy rozgrywa się troszeczkę na, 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 na takiej kanwie półlegalności i pół, nazwijmy to, półwidoczności, więc tak naprawdę nie wiemy, ile z tych doniesień jest potwierdzonych, ile gdzieś jeszcze wyjdzie na jaw. W związku z tą sprawą zdecydowanie sytuacja jest rozwojowa. Na pewno jeśli pojawią się jakieś nowe doniesienia, to będziemy ten temat kontynuować.
Tak, jeśli może, tak dodam tylko, że bardzo, jest to bardzo ciekawy case, w jaki sposób Chiny próbują, yy, trudno, znaczy można domyślać się, w jakim celu są te posterunki, tak? I, i że państwa dopiero różne na świecie, dopiero teraz po raporcie Safeguard Defenders zauważyli, zauważyli taki problem, tak? Wcześniej nie, nie było to zauważone. Albo przynajmniej nie było o tym głośno mówione.
Dokładnie tak. Także też pytanie, czy, czy będzie to taki impuls do tego, żeby inne państwa europejskie także przyjrzały się tego typu działaniom i ewentualnie gdzieś zidentyfikowały podobne, podobne obawy czy podobne zagrożenie, jak właśnie ten raport wskazał w przypadku Hiszpanii i, i Irlandii.
To jeszcze może jako ciekawostkę i dodatkową informację dodam, że Polska nie została tam wymieniona, więc prawdopodobnie nie ma takich posterunków nielegalnych chińskich w Polsce.
Dokładnie tak.
Dobrze, teraz przejdę do, do kolejnego tematu i chciałem kilka słów powiedzieć na temat wydanego przez jedną z grup w rządzie duńskim raportu dotyczącego bezpieczeństwa Danii. I w tym raporcie wyróżniono Chiny i Rosję jako dwa zagrożenia dla polityki bezpieczeństwa Danii, dla polityki bezpieczeństwa państwa. Raport liczy około osiemdziesięciu sześciu stron i znajduje się w nim aż sto osiemdziesiąt wzmianek na temat Chin. Z takich ciekawszych fragmentów autorzy piszą, że oczekuje się, że w dwa tysiące trzydziestym piątym roku Chiny staną się największą gospodarką świata i dorównają Europie i U S A w większości obszarów technologicznych. I Chiny osiągną w ten sposób pełną wewnętrzną swobodę działania i zdolność do oparcia się presji ekonomicznej i politycznej z Zachodu. Takie są przewidywania tych ekspertów. Widzą też w przyszłości potrzebę ze strony U S A, aby Dania popierała ich w operacjach swobody żeglugi na Indo-Pacyfiki, na Indo-Pacyfiku, w tym na Morzu Południowochińskim. I to może się w przyszłości może wiązać z wysłaniem jednej z fregat duńskich marynarki wojennej na te, na te akweny. Piszą też, że wzrost Chin i bardziej asertywna polityka zagraniczna może również stworzyć nowe zadania w Azji dla duńskich sił zbrojnych. Więc Duńczycy, można powiedzieć, patrzą na Chiny jako zagrożenie, ale też jako państwo, przeciw któremu potencjalnie mogłyby też swoich sił użyć. Może nie przeciwko bezpośrednio, ale jakby w powstrzymywaniu Chin. Jest to dosyć taka ambitna deklaracja rządu duńskiego.
Tak, ja pamiętam też <laughs> jeszcze z czasów swoich studiów w Danii, że rzeczywiście ten temat chiński, czy temat Chin w, w, w duńskiej polityce między, międzynarodowej był obecny, a to przede wszystkim z powodu Grenlandii, rzecz, którą rzeczywiście też Chińczycy się interesują pod kątem obecnych tam surowców naturalnych. Rzeczywiście było to, rzeczywiście było to w jakiś sposób podnoszone i też tak w ramach ciekawostki dodam, że, że jest to temat, który nawet Netflix niejako podchwycił w serialu Borgen, który swoją drogą polecam. Rzeczywiście jest, ten, jest też tam wątek chińskiej <laughs> ekspansji na Grenlandię, także no nie dziwi, że, że, że Duńczycy widzą ten, ten chińs, to, te, te chińskie zagadnienia w swojej polityce zagranicznej, czy też w swojej polityce bezpieczeństwa, ponieważ zdecydowanie mają pewne, pewne, pewne atuty, pewne, pewne zasoby, które Chińczykom na pewno bardzo by się podobały.
Tak, i płynnie tutaj możemy przejść do sąsiada Danii, czyli Niemiec. I tutaj zostało podjętych kilka decyzji, o, o jednej zaraz powiemy. Chodzi mianowicie o COSCO i jeden z terminali w porcie w Hamburgu.
Jeden chyba z największych tematów takich w relacjach Unia Europejska-Chiny w, w, w przeciągu um, ostatnich tygodni. Niemiecki rząd zatwierdził inwestycję COSCO dotyczącą zakupu dwudziestu czterech przecinek dziewięć udziałów w jednym z trzech terminali w największym niemieckim porcie w Hamburgu. Tutaj też właśnie warto podkreślić, że to jest, że są to udziały w jednym z trzech terminali, nie są to udziały w całym porcie jako takim. No i ta zatwierdzona inwestycja jest też mniejsza niż pierwotnie planowany trzydziestopięcioprocentowy udział, do którego dążyła chińska firma, tym samym nie daje, nie dają te udziały COSCO żadnego głosu w zarządzaniu czy decyzjach strategicznych związanych z, z tym, z tym, z tym obiektem. Sprawa oczywiście jest, jest i była drażliwa politycznie, ponieważ Partia Zielonych i, i, i liberalna F D P wyraziła, wyraziły swoje obawy dotyczące nadmiernego wpływu Chin na, infra, na niemiecką infrastrukturę krytyczną. No, COSCO posiada już udziały mniejszościowe w kilku portach, między innymi w Antwerpii i Zeebrugge na wybrzeżu Morza Północnego. Posiada też aktywa w Belgii, a także w Holandii, w Hiszpanii, między innymi w, w terminalach kontenerowych w Bilbao i w Walencji. Są to nawet pakiety kontrolne, więc rzeczywiście kolejny, kolejny etap tej Tak, Pireus jeszcze dokładnie, no naj, najsłynniejszy w zasadzie, najsłynniejszy w zasadzie przykład, też, też bardzo głośny swego czasu.
Grecji, Pireus.
Tak więc no, Hamburg byłby tutaj na pewno bardzo, bardzo ciekawym, interesującym mm, przykładem tej ekspansji kolejnym. No, <laughs> mniejszy niż zakładany, natomiast rzeczywiście mm, troszeczkę w atmosferze skandalu. Mimo wszystko te, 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 ta, ta umowa doszła do skutku, ponieważ no tutaj praktycznie wszystkie środowiska, począwszy od M S Z-u poprzez środowiska wywiadowcze, polityczne, bardzo mocno odradzały, żeby, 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 żeby tą umowę podpisywać, żeby sprzedawać te udziały. Więc mimo tego, że udział mniejszy niż zaplanowano, to mimo wszystko no dość wątpliwy i widać, że Niemcy też już zwracają coraz większą uwagę na to, w jaki sposób te umowy z Chińczykami są przeprowadzane, podpisywane, na jakich warunkach. Zobaczymy, co będzie, co będzie z, dalej z tym niemieckim stosunkiem do Chin.
Tak, myślę, że więcej na temat tych relacji chińsko-niemieckich powiemy w kolejnym miesiącu, w kolejnym przeglądzie, bo w listopadzie miała miejsce wizyta Olafa Scholza w Chinach. Mam kilka przemyśleń na ten temat, także zapraszam. Myślę, że Patryk również, więc w następnym przeglądzie o tym powiemy, a w najnowszym przeglądzie do połowy listopada też będzie kilka słów napisanych tym, na ten temat. Więc, więc wtedy zapraszamy po, po szerszą analizę. A kolejny temat i już dzisiaj ostatni, to będą różne opinie przywódców europejskich na temat Chin. Bo mieliśmy jedno z takich wydarzeń z dwudziestego pierwszego października, był to spotkanie szczyt Unii Europejskiej w Brukseli i przywódcy Unii Europejskiej prowadzili tam strategiczną dyskusję na temat swoich związków z Pekinem. I generalnie przedstawiono podczas tego spotkania wezwanie do zaostrzenia, stano- zaostrzenia stanowiska Unii Europejskiej oraz dążenia do jednolitego stanowiska wobec Pekinu. I ta dyskusja dotycząca właśnie Chin trwała ponad trzy godziny. I jak powiedział Charles Michel, przewodniczący Rady Europejskiej, mówi, że pokazała bardzo wyraźną wolę unikania naiwności, ale też nie chcą wdawać się przy tym w systematyczny spór z Chinami. Z kolei fińska premier Sanna Marin powiedziała, że Unia Europejska nie powinna budować strategicznej i krytycznej zależności od autorytarnych reżimów takich jak Chiny.
A prezydent Francji Emmanuel Macron mówi, że Unia Europejska musi ponownie przemyśleć swój dialog z Chinami, a sprzedaż europejskiej infrastruktury strategicznej Chinom była błędem, tak, tak stwierdził. Przewodnicząca zaś Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zauważa, że przewodniczący Xi kontynuuje potwierdzenie bardzo asertywnego i samowystarczalnego kursu. I jeszcze dodam, to już z innego wydarzenia, kilka słów na temat Chin powiedział nowy premier Szwecji Ulf Krister, Kristersson, przepraszam. I w przemówieniu do parlamentu on wyraził swoją opinię na temat Chin i między innymi i tutaj dorzucił, dorzucił swoje trzy grosze też na temat Tajwanu, mówiąc, że retoryka Chin wobec właśnie Tajpej jest niepokojąca, a akcja zbrojna, atak na, na wyspę jest niedopuszczalny. I stosunki Szwecji z Chinami powinny być zakotwiczone we wspólnocie europejskiej, europejskiej strategii i z wyraźnym powiązaniem transatlantyckim. I dodał, że nie będą tolerować takich agresywnych państw, które interweniują w wolność i suwerenność demokratycznego kraju, no, czy, czyli można powiedzieć, czytaj e, Tajwanu, za co za te słowa Ministerstwo Spraw Zagranicznych Tajwanu podziękowało nowemu e, premierowi. Także e, podsumowując e, wypowiedzi tych tutaj przedstawicieli europejskich e, jasno wskazują, że już nie możemy prowadzić takiej polityki z Chinami, jaka była wcześniej. Musimy bardziej obserwować, co oni robią. Nie możemy się też poddawać i musimy w jedności jest nasza siła, tak żebyśmy mogli wypracowywać dla nas lepsze, lepsze polityki, lepsze zasady w relacjach czy gospodarczych, czy politycznych z Chinami.
No i zobaczymy też, myślę, na jakie konkretne działanie się to przełoży, dlatego że jakoś tak nie mogłem, nie mogłem uciec od, od tej myśli o tym ostatnim naszym szczycie Unia Europejska-Chiny i o tej, i o tej, o tym opisie, że był to dialog głuchych. I tak zastanawiam się właśnie, na ile, na ile te wszystkie deklaracje, no miejmy nadzieję, że nie zostaną właśnie tym, tym kolejnym elementem dialogu głuchych, tylko przełożą się też na pewne rozwiązania które rzeczywiście gdzieś te europejskie stanowisko będzie, będzie umacniać, będzie promować. No na pewno dobrze, że na najwyższym szczeblu jest świadomość różnych zmieniających się uwarunkowań geopolitycznych, także jeśli chodzi o Chiny, także jeśli chodzi o Chiny i Ukrainę, bo to też jest, myślę, bardzo istotny temat w tym wszystkim. No zobaczymy oczywiście, jak, jak będzie to wyglądać już na tym niższym poziomie tych, nazwijmy to, konkretnych, technokraty-, technokratycznych czysto rozwiązań.
Dobrze, bardzo dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego podcastu. Zapraszamy też do wysłuchania wcześniejszych. Zapraszamy też do kolejnych. Jak widać, sporo się dzieje. Zapraszamy na naszą stronę Instytutu Nowej Europy i n e kropka org kropka p l. Tam znajdziecie nasze przeglo-, przeglądy w zakładce programy Indo-Pacyfik i tam już zgodnie z datami powinniście bez problemu znaleźć treści, które dla Was przygotowujemy. Przypomnę, że co dwa tygodnie nowy przegląd z ostatnich właśnie dwóch tygodni w relacjach Unia Europejska-Chiny. Tam znajdziecie dużo więcej informacji niż które Wam dzisiaj tutaj przedstawiliśmy, także zapraszam, bo dzieje się sporo. Także do usłyszenia, do zobaczenia i dobrego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. Dzięki, Patryk, za, za nagranie i też do usłyszenia.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.